Siema, siema wariaty! <laughs> My już w terenie z Maciasem, piękna pogoda. Lecimy sobie coś tam ponagrywać, sprawdzić tereny, czy już gdzieś woda stoi, czy nie stoi. Ale jest fajnie, tak rzeźko wam powiem. Ale to pięknie chodzi. Woo! Mister Macias, tu! Jedź w tą stronę! Posiedź! Opa! Ho, ho! Hu, hu, hu. Aha! Normalnie! Normalnie driftować można na tym, ty!
Tak, no liście całe pomarznięte. Mega, mega.
Lecimy sobie dalej, co?
Jedziemy, jedziemy.
Ja sobie wpadłem na taki pomysł, może stąd spróbować. A tu też taka mała. Albo tu, o, tu. Ho, ho! <laughs> Leci Macias. <laughs> Dobre, nie?
Ale ślisko jest.
Ślisko, co?
Ty, ty masz na, na te włączony? Nie.
Tutaj włączyłem na tych liściach, bo się bałem, że się zsunie na dół. A ślizgo jest, nie? Co?
Że nie będzie nagrywać?
No zobaczymy, nie?
Poznajecie te miejsce? <laughs> Na pewno poznajecie. Jak dla Zenka.
Przeszedł pan.
Co?
Przeszedł. Przeszedł.
No tak. Jak miał nie przejść? Hopsa! <laughs> Ha!
Ale to jest lekki tak, nie znam go jeszcze.
Słucham?
Jeszcze do końca go nie znam, wiesz. Taki leci tam, ale, ale jest no.
No, ale jest ślizgo, co?
Gdzie lecimy tam dalej, tak.
No, zobaczymy sobie tam. <laughs> O, widział to? Widziałeś to? Uhu!
Dlatego ci mówię, że trochę tak, bo...
Ale żeś tu szedł?
No.
Miałeś napędy?
Mam, mam, ale ja podróż nie... Nie wiem, czy dobre jest to, że jeżdżę na performance, tak. Zawracamy tak, nie?
Nie ma tutaj... Nie ma jak tutaj zjechać, bo by se pojechał tym strumykiem zobaczyć. Bo ty się tu nie zmieścisz, za nie ma bata.
Nie.
Ale jest klimacik. Ho-ho! <laughs> Muszę tak czy siak tu wyskoczyć. Ale to chyba nie wyskoczy.
Pomóc? Ale bardziej tutaj.
Tylko żebym se bucików nie pomoczył. Jakieś... Jakieś śmieci tu są.
Fazowo, co?
Co? No. No tak nic nie zbiera.
Tu można by było, ale tam nie wiem, czy tam przejedziemy. Można tu spróbować. Tu za tym konarem. Jak przeprawa, to przeprawa. Nie, nie jest tragicznie, nie jest głęboko. Tu może jak zabiorę te, te to przeszko- prze, przeskoczę sobie tu tędy. Zaraz zobaczymy. To też bym nie chciał, żeby mi coś tam wlazło w podłogę. Maciś, chodź pomożesz. Trzeba udrożnić. Przez składa mojego se przejdź. Albo tu złapię i wyciągnę.
Czekaj.
<laughs> Tak czułem. Na bok go tylko i aby przeszedł kład.
Jeszcze? Uwaga. Daj do góry.
Przejdzie? Jeszcze kawałek. Luks.
Ja muszę przeskoczyć z powrotem.
Co?
Przeskoczyć muszę. Ty, daj mi przejść.
No to chodź. <laughs> Kładka jak ta lala.
Ja pierdolę.
Uhu! Sztos! To jest to! Maciek! Ja sobie tu spróbuję wskoczyć.
O, liście.
O, na cztery buty chyba trzeba.
Liście masz, wiesz?
Słucham?
Liście są takie, wiesz, dziadowskie. Liście!
No, ślizgo jest. Poszedł jak dzik. Hopa! Haha! Piękna mi. Witam was <laughs> z mojego garażu. <laughs> Maciek, dawaj na chatę! <laughs>
Łopatę weź!
Co?
Łopatę weź!
O.
Jeszcze.
Zmieścisz się, dawaj, wjeżdżaj do garażu.
No, otóż to! <laughs>
O!
A tak na poważnie, o, nawet piłka jest, zobacz.
Ja widziałem, to nowe.
Ale nie wiem, gdzie ta siekiera, bo tu siekiera też była.
O, proszę bardzo, ko kocyk, na, zobacz, kocyk na piknik.
My tak, tak na poważnie to przyjechaliśmy sobie. Kocyk jest na biwak, biwak jest, akurat temperatura jest jak trzeba. E, przyjechaliśmy sobie zjeść coś. W ten piękny poranek. Dobra, my rozpalamy, ogni-, ogni-, zbierzemy się za ognisko, nie?
Rzeźki, rzeźki. Tak, trzeba coś zjeść, no.
No, otóż to. Ognicho się pali. Maciek, popitka jest.
Pite, mamy bułkę, chcesz?
O. <laughs> Dawaj bułkę, bez bułki się nie da inaczej. <laughs> No, nie ma tak kiełbacha. W taki dzionek.
Masz patyka.
U mnie było minus pięć, a u ciebie?
No nie to samo.
No. Maciuś, dobrze, Maciuś ma kuferek, ja swojego nie brałem.
Kawał drogi.
Także zawsze coś się wrzuci. Oła.
Kiełbaska.
Wszystko fajnie, bo to i pod dachem ciepło jest.
Tak, budowaliśmy trzy lata, kurwa.
Ta, jeszcze trzeba centralne <laughs> zrobić. No.
Trzy lata budowali.
E no, ogień piękny na kiełbaskę.
Bierz kiełbachę, bierz.
Idę, idę, panie. O, otóż to.
Na koniec.
Maciek, trzeba podlać ten.
Ja już łyka wziąłem. Niedobre to kuźwa, ja pierdzielę. Ja nie wiem.
Mówię ci, że <laughs> przez bułkę trzeba.
Nie wiem, jak to można pić, kuźwa. Obrzydliwe. W smaku takie tanie wino.
No.
<laughs>
<laughs> Chateau de la Jabol.
Tak.
<laughs> No.
Takie za ósem maka max.
<laughs> Także tych, których nie ma, to wiecie. <laughs> Zapraszamy na kiełbaskę, ale nie wiem, czy zdążycie. Pojedzone. Teraz można coś pojeździć. Ogólnie i tak się zawijamy, bo Maciuś, Maciuś do roboty ma na dzisiaj.
Ja samym tyle sobie, wiesz, wjeżdżałem, nie?
Uhuhu.
Słucham?
Jedziemy, co?
Jedziemy, no.
Poprowadź pan.
Daj do tyłu. Jeszcze może mi się uda, to zaraz zmontuję ten film i wleci na YouTube. Uhu! Aha! Dobra, nie będę was zanudzał jazdą. Uciekamy, także trzymajcie się. I co, do następnego jak zwykle, nie? Z Madziasem też się żegnam, bo po drodze się rozchodzimy od razu. Także do następnego.